Witamy w kolejnym odcinku Praca.pl edukuje. Dzisiaj porozmawiamy o zaangażowaniu w pracy, a naszym gościem jest pan Bartłomiej Szmajdziński, dyrektor do spraw zarządzania zasobami ludzkimi w Grupie Hotelowej Orbis.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy panie Bartłomieju. I od razu przejdźmy do definicji zaangażowania w pracy. Co to takiego?
Co to jest zaangażowanie w pracę? No to właściwie pewnie dla każdego pracodawcy i dla każdego człowieka będzie coś trochę innego, ale można powiedzieć, że oscylujemy wokół takiego chęci dawania z siebie nieco więcej niż tylko minimum wymagań na stanowisku
Mhm. Mhm.
i wokół tego, że ta praca sprawia nam przyjemność, że nie idziemy do roboty i nie męczymy się potem te 8, 9, 12 czy 15 godzin, tylko gdzieś tam mamy satysfakcję z tego, co robimy.
Mhm. Mhm.
Oczywiście czasami jest ciężko i to nie bądźmy też utopijni. No wiadomo, że w pracy czasami jest ciężko, czasami są zadania, które są nieprzyjemne, ale przynajmniej są takie, które sprawiają nam radość, przyjemność, chętnie je wykonujemy, czujemy, że się rozwijamy. Różne rzeczy tu mogą być.
Mhm.
Mówi się w badaniach, że zaangażowanie, jak się mierzy zaangażowanie, to mówi się tak naprawdę o takich trzech rzeczach, że o tej pracy dobrze mówimy, chętnie byśmy ją polecili komuś innemu, jesteśmy gotowi dać z siebie coś więcej.
Mhm.
Niekoniecznie chodzi tu o godziny pracy, ale o pomysły, inicjatywy, zaangażowanie, pomoc kolegom, tego typu rzeczy.
Mhm. A czy łatwo, bo wydaje mi się, że łatwo pomylić zaangażowanie z takim poświęceniem.
No tak, zwłaszcza w to poprzednie pokolenie, które dominowało na rynku pracy, zanim weszło pokolenie, słynne pokolenie Y, no, często poświęcało się dla pracy.
Czy to się zdarza? Mhm.
To pewnie wynikało też z sytuacji rynkowej, że tej pracy po prostu nie było, spędzało w niej długie, długie godziny.
Mhm.
I taka anegdota przychodzi mi do głowy, jak wyjaśnić różnicę między tym poświęceniem a zaangażowaniem. No więc to najlepiej podać na przykładzie jajecznicy na boczku.
Mhm.
W kwestii jajecznicy kura się zaangażowała, a świnia poświęciła. I myślę, że to poświęcenie nie jest potrzebne, tak? Czyli jeżeli ktoś siedzi w pracy po 12-15 godzin codziennie, zawala całą resztę swoich życiowych spraw,
Mhm.
pracuje, nie wiem, w święta, weekendy, to powoduje, że w te dni, kiedy powinien normalnie pracować, jest mniej efektywny. W związku z tym, że jest mniej efektywny, pewnie to jest samo nakręcające się kółko, zaczyna pracować w weekendy i tak dalej, i tak dalej. Są nawet takie badania, które pokazują, że w wielu zawodach, jeżeli skróci się tydzień pracy do 4 dni, to ludzie robią więcej w 4 dni niż w 5.
No właśnie, coraz częściej takie badania i firmy coraz częściej rzeczywiście wysnuwają takie wnioski.
Tak, to oczywiście zależy od rodzaju pracy, bo jeżeli ktoś, nie wiem, wsadza jakiś element w płytkę, no to czym dłużej go wsadza, tym go więcej wsadzi w tą płytkę. Tak, jeżeli mówimy o kimś, kto siedzi i odbiera telefony, no to czym dłużej siedzi, tym więcej tych telefonów odbierze.
Tak. Jasne.
Czy to znaczy, że lepiej to zrobi, na przykład sprzedając przez ten telefon, to tego już nie wiadomo, to nie ma takiej pewności, ale przy takich czysto, że tak powiem, wykonawczych pracach, to pewnie godzina przekłada się na godzinę wykonanej roboty.
Mhm.
Natomiast wszędzie tam, gdzie trzeba jakby wyjść trochę poza standard, a takich prac jest coraz więcej, właściwie każda praca w tej chwili zaczyna wymagać pewnej kreatywności, no to wtedy czasem ta wolna głowa i lepszy odpoczynek pomiędzy powoduje, że lepiej nam się pracuje.
Mhm. Jasne. Wspomniał Pan o tym, że te wcześniejsze pokolenia były bardziej skłonne do poświęceń. Czy obserwujemy właśnie różnice takie pokoleniowe w podejściu do zaangażowania?
Ja myślę, że tak, no bo to też taka ciekawa opowieść, która ostatnio mi się zdarzyła. Siedziałem z taką grupą ludzi na szkoleniu i
Mhm.
siedziała dwójka osób, powiedzmy jedna troszkę starsza, druga trochę młodsza, tak to ładnie ujmijmy, i dyskutowaliśmy o tym, czy należy ludzi chwalić za to, że robią to, co do nich należy.
Mhm. Aha. Tak.
I osoba z pokolenia nieco starszego powiedziała, no ale po co? No przecież po to są zatrudnieni, robią to, co do nich należy, o czym tu gadać? A co osoba młodsza, nie jest dramatycznie, odrobinę mówi, no jak to, no super, że robią to, co do nich należy, należy ich za to chwalić. Więc jakby tak, no młodsze pokolenie jest przyzwyczajone do dużo większej ilości wzmocnień, pozytywnych wzmocnień, raczej niewielkiej ilości tych, nie mówi się teraz negatywnych, ale korygujących informacji zwrotnych, więc jakby co innego trochę wpływa na zaangażowanie i motywację.
Mhm. Mhm.
Dlatego starszego pokolenia często informacja, że coś jest do poprawy, bywa motywująca do działania.
Mhm.
Dla młodego pokolenia, tych młodych ludzi, którzy jakby zaczynają swoją pracę, oni często nigdy prawie nie spotkali się z jakąkolwiek informacją zwrotną negatywną, ciągle byli pompowani pozytywnie i to jest dla nich motywujące i to ich angażuje, to, że widzą sukcesy, nawet jeżeli te sukcesy są trochę takie, no, na wyrost, tak?
Ale nie pompowany, tak. Mhm. Na wyrost. <laughs> Tak.
Raczej na zachętę niż realnym sukcesem.
Mhm.
To ich nakręca, to im często daje chęć do uczenia czy zgłębiania tematu, a nie to, że jeszcze nie wiedzą, nie umieją i tak dalej. Więc jakby sposób angażowania musi być zupełnie inny, choć ci młodzi ludzie też powinni pochylić trochę głowę i jednak przyjąć to, że nawet jak zrobili jakiś fajny projekt na studiach czy w szkole, to on często daleko odbiega od realiów takich realnego życia biznesowego i pole do nauki na pewno jest.
Mhm. Mhm.
Bo to jest ten problem tego pozytywnego nakręcania, że owszem, to nakręca, to buduje, ludzie rosną, wszystko się zgadza. Tylko że czasami brakuje otwartości na ten obszar, którego jeszcze nie wiem, trochę pojawia się taka sfera nieświadomej niekompetencji.
Mhm.
Nawet nie wiem, że nie wiem, bo nikt mi nie mówi, żeby mnie nie zdemotywować, ale z drugiej strony tak.
A ja się też nie otwieram z kolei na to, żeby posłuchać. Jasne.
Więc warto szukać jednak, mimo tych wszystkich pozytywnych wzmocnień, tego korygującego feedbacku.
Mhm. A czy to budowanie zaangażowania leży po stronie pracodawcy, po stronie pracownika? Kto się powinien napędzać? Czy może obie strony?
No właśnie to jest dobre pytanie, bo w sumie w idealnej sytuacji to byłoby, żeby nikt się nie musiał napędzać, tylko żeby to się samo działo i to się zdarza.
Jak to wygląda? Mhm. Mhm.
To się zdarza wtedy, kiedy osoba trafi na idealnie dopasowaną do danego momentu w życiu pracę.
Mhm.
Pracę, która pozwala realizować swoje pasje, choćby w części, w zespole, który sam nakręca i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Kiedy ta chemia, komunikacja i zrozumienie z menadżerem jest super, wszyscy idą w tym samym kierunku. Myślę, że to jest bardzo ważna rzecz, że to się samo dzieje wtedy, kiedy wszyscy rozumieją, po co my w ogóle tu jesteśmy w danej firmie, w danym dziale, w danym zespole, dokąd my idziemy, co mamy razem do zrobienia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wtedy jest dużo łatwiej.
Jasne.
Czym od tego idealnego obrazu, który pokazałem, jest dalej, tym pewnie jest trudniej i więcej wysiłku potrzeba z obu stron. Znowu, w zależności od sytuacji, albo z jednej, albo z drugiej. Jeżeli to jest tak, że to pracownik jakby świadomie wybrał pewną dziedzinę, w której jest mu niekomfortowo, bo nie wiem, bo musi zdobyć, bo chce zdobyć doświadczenia, bo potrzebuje pewnego kawałka wiedzy, żeby być kompletnym i to mu nie leży, ale leży mu, nie wiem, 5 innych tematów w całym zestawie i to jest brakujący klocek, no to pewnie więcej tego angażowania musi być po jego stronie.
Mhm.
Jeżeli znowu jest tak, że mamy pracowników, którzy pracują albo żeśmy ich zatrudnili i zmienia nam się trochę wizja, kierunek, sposób pracy i tak dalej, no to po stronie firmy jest zbudowanie zaangażowania do tego nowego.
Jasne. Tak.
Natomiast oczywiście są takie rzeczy, które zaangażowanie zabijają i są takie rzeczy, które to zaangażowanie pompują. Jeżeli mówimy, już od początku mówimy o docenianiu i my w ogóle mamy taki <laughs> przykry zwyczaj w naszym kraju, żeby nie doceniać, tak?
Mhm.
No dobra, zrobione, zrobione, to dobra, klasówka w szkole, zdana, zdana, dobra, następny partia materiału.
Mhm. Następny. Mhm.
Są nacje, które zupełnie inaczej funkcjonują, są zachwycone różnymi drobnymi osiągnięciami i to pompuje, więc to jest jeden z takich elementów budowania zaangażowania.
Mhm.
Przeciwieństwem jest katrupienie idei, tak? Jeżeli przychodzimy do menadżera z jakąś ideą i on ją katrupi w 35 sekund, to za piątym razem nie przyjdziemy i już nie będziemy się wychylać.
Mhm. Tak.
To też jest dobra rada dla tych, którzy szukają pracy, żeby spróbować zobaczyć, jak właśnie przyszły przełożony reaguje na takie rzeczy, czy będzie pole do własnej inicjatywy, czy nie, bo ta inicjatywa, którą możemy wykazać, jest jednym z elementów chyba niezbędnych do zaangażowania.
Mhm. Mhm. Do zbudowania taką cegiełką.
Tak, jeżeli jesteśmy tylko trybikiem w maszynie, który wykonuje czyjś bardzo sprecyzowany schemat, no to trudno się w to zaangażować, bo to po prostu nie jest nasze.
Mhm. Mhm. Na pewno. A proszę powiedzieć, bo wiele osób na pewno zadaje sobie to pytanie, czy warto być zaangażowanym w pracy? To znaczy ze strony oczywiście pracownika, z punktu widzenia pracownika, czy lepiej wykonywać właśnie to swoje niezbędne minimum i spokojnie sobie żyć, czy dobrze jest być zaangażowanym?
No, pytanie jest jak zwykle trudne, dlatego że pewnie można robić to swoje minimum, żyć i funkcjonować. Na obecnym rynku pracy jest to możliwe.
Mhm.
Pytanie, czy warto?
No właśnie.
Bo pewnie kiedy mówimy o potencjalnym awansie, zmianie czegoś w swoim życiu, no to raczej te osoby niezaangażowane nie dostaną tej okazji.
Mhm.
Jeżeli mówimy o czerpaniu z pracy przyjemności w jakimś tam stopniu, czy posiadania satysfakcji z tego, co się robi, to pewnie też może być trudno, no bo jeżeli robimy po minimum, to sami wiemy, że te efekty naszej pracy nie są super.
Mhm.
One są przyzwoite, ale super nie są.
Mhm.
Trudno się też nimi pochwalić w otoczeniu. Oczywiście są ludzie, którzy bardzo klarownie mówią, ok, pracuję tyle, żeby przeżyć, a swoje realizacje siebie mam zupełnie gdzie indziej, nie wiem, w innym obszarze działalności jakiejś artystycznej, czy społecznej, czy politycznej, czy sportowej, cokolwiek.
Mhm. Mhm. Sportowy. Mhm.
I to też jest ok. Z drugiej strony, jak ktoś na przykład jest aktywnym sportowcem, to raczej ma tendencję do tego, żeby zajmować wysokie miejsca i będzie to przenosił na pracę, więc pewnie też będzie się angażował i pewnie będą z tego dobre efekty.
Mhm. Jasne, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Jeśli podobał Ci się nasz film, daj łapkę w górę albo subskrybuj nasz kanał. To nas motywuje do dalszej pracy.